Ale co będę ci się żalił? Nie chcę być ciężarem. Poczułem, jak zalewa mnie wstyd, jak dziecko, które zapomniało o Wigilii. Czemu nic nie mówiłeś? Bo masz swoje życie i bo jestem ojcem, a ojcowie nie proszą. W nocy nie spałem. Słyszałem jego głos, widziałem jego ręce. Chude, z widocznymi żyłami, trzęsące się przy filiżance. Myślałem o tym, jak kiedyś uczył mnie jeździć na rowerze, jak nosił mnie na barana w Wigilię, gdy szukaliśmy pierwszej gwiazdki. A ja nawet nie zapytałem, czy ma na leki. Nazajutrz podszedłem do Moniki. Dzięki, że wczoraj to powiedziałaś. Bo mnie to kopnęło. I może w końcu ruszyło coś, co zardzewiało mi w sercu. Teraz co sobotę jeździmy razem na bazarek przy Banacha. Tata znowu wybiera jabłka, gdera na ceny, kłóci się o jakość ziemniaków.